Alfabet Wojtusika. Podcast literacki Łukasza Wojtusika.
Bo to się zwykle tak zaczyna, sam nawet nie wiesz jak i gdzie. Zazwyczaj tak zaczynam, kiedy nie wiem jak zacząć. Literacki podcast autorski. Odcinek zerowy, czyli taki, w którym warto by coś o sobie opowiedzieć. No to opowiadam. Dzień dobry, nazywam się Łukasz Wojtusik. Zastanawiałem się trochę, jak opowiedzieć, żeby opowiedzieć dobrze. No i wtedy pojawił się pomysł, żeby ktoś po prostu mnie przepytał, bo tak jest łatwiej. Okazało się, że tak jest tylko pozornie łatwiej, bo gdy przepytujecie autorka znakomitych książek, takich jak Beksińscy, Portret podwójny, czy Komeda, Osobiste życie jazzu, a tą autorką jest Magdalena Grzebałkowska, to wcale nie jest z górki. Łączymy się internetowo. Kraków wita Sopot, Sopot wita Kraków, Magda w Sopocie, ja w Krakowie. Chodźmy.
R jak rozmowa.
No i stało się, ja nigdy nie byłem odpytywany. Wiesz, raz byłem odpytywany, mówię do mojej gościni, którą państwo na pewno znacie, jak nie znacie, to poznacie. Magda Grzebałkowska się nazywa.
Dzień dobry. Wieczór.
Dzień dobry. Raz do, zadzwoniła do mnie jakaś pani z takiego magazynu, tygodnika wiele lat temu, bo robiła portret, uwaga, trzydziestolatków pracujących w mediach.
O. <laughs>
Zapytała mnie o moje życie, jak pracuję, jak żyję i okazało się, słuchaj, że jestem niedefiniowalny, dlatego że wyszło mi, że kiedy spojrzy się na moje życie, wtedy miałem dwóch, dwójkę dzieci jeszcze takich malutkich, to jestem tradycjonalistą, jeżeli chodzi o poglądy, jestem anarchistą, a w życiu jestem liberałem.
Nie, nie napisała o tobie w ogóle w tej gazecie.
No nie, bo to było too much complicated, rozumiesz.
<laughs> Ja się tutaj przygotowałam do naszej rozmowy. Mam y, litery alfabetu i będę ci zadawać pytania alfabetycznie, ale rzecz polega na tym, że czasami mam więcej pytań niż jest liter alfabetu, a czasami y, robię błędy ortograficzne celowo, bo ja w ogóle nie robię błędów ortograficznych, ale nie miałam już gdzie tego pytania włożyć, więc najwyżej.
<laughs> Dobrze.
Dobra, słuchaj, czy w ogóle wiesz, wiesz, kto pierwszy spisał abecadło w Polsce?
Nie.
Jan Kochanowski. Wyimaginuj to sobie. Ciekawe, nie?
On tam siedział pod to lipo i pisał.
Pisał, dokładnie. Jeszcze jedna rzecz. Y, Sprawdziłam częstotliwość występowania liter w alfabecie polskim i najczęściej, jak myślisz, jaka literka jest?
A.
A, właśnie. A ja myślałam, że K. Nie wiem dlaczego, ale mi się wydaje, że najwięcej jest ludzi na K. No więc A występuje osiem przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent, potem jest litera E, jak Elżbieta, siedem przecinek sześćdziesiąt sześć procent, potem jest O, a litera Ł jak Łukasz występuje jeden przecinek osiemdziesiąt dwa procent w całości, a litera W jak Wojtusik cztery przecinek sześćdziesiąt pięć procent.
Mhm. Mhm.
Czy znasz alfabet Morsa?
Nie, niestety.
No to ja znam, bo jestem harcerką wieloletnią i naucz się, że A to jest kropka, kreska. Bardzo proste, nie? Tak. A teraz zaczynamy pytania do kolegi alfabetycznie. Ja
Tego się boję, że zaczniesz mi teraz zadawać pytania kropka, kreska, kropka, kropka.
chciałam ci zrobić niespodziankę i ci wystukać Łukasz Wojtusik, ale się za długo nazywasz, także jakby się nazywał Ola Ptak albo coś takiego, to bym ci zrobiła.
Przepraszam.
Wystukam ci prywatnie kiedyś. A zacznijmy od litery A. I rzecz w tym, że ja tu już mam od razu dwa pytania. Więc powiedz, czy chcesz A jeden, czy chcesz A dwa?
A jeden poproszę.
Jesteś autorem książki, bo opowiedz nam o tym, jak to być autorem książki, co napisałeś.
Ja napisałem dwie książki, a w zasadzie wspólnie napisaliśmy. Jedną zrobiłem z ojcem Leonem Knabitem, bo zawsze chciałem z nim pogadać, bo wtedy już się trochę różniliśmy, a teraz różnimy się bardzo, bardzo. I chciałem się dowiedzieć, jak to jest być najmłodszym człowiekiem internetu, będąc najstarszym mnichem w tym kraju. I jednocześnie jak to jest myśleć o życiu i śmierci. A miałem takie wrażenie, że już wtedy, mający już teraz ponad dziewięćdziesiąt lat ojciec Leon Knabit, o myśleniu o śmierci mógł myśleć. I tak się zresztą okazało, że to prawda. A drugą książkę zrobiłem z facetem, który kilkanaście miesięcy po tym, jak wydaliśmy książkę Łobuzy, napisaną wspólnie z Piotrkiem Żyłką, to jest taki facet, który zrobił między innymi taką rozmowę, wywiad rzekę z księdzem Kaczkowskim, to się nazywało Życie na pełnej petardzie. No i z Piotrkiem zrobiliśmy taką książkę z niepokornym jezuitą, tak go nazywaliśmy, innym łobuzem, który nazywa się Grzesiek Kramer. No i chyba miałem nosa, bo po kilkanaście miesięcy po tym, chociaż wolałbym, żeby tego nie robiono, Grzesiek Kramer dostał zakaz wypowiedzi publicznej, nie w związku z tą książką, ale w związku z inną wypowiedzią.
Nie złamałeś mu życiorysu.
Nie, nie złamałem mu życiorysu, taką mam nadzieję, Grzesiu, pozdrawiam.
Ty nie jesteś z Krakowa, prawda? Ale ja ci zadam pytanie. Akcent krakowski. Dawaj, na A.
No co ty, weź, weź, że ty bajoku jeden. Ja nie umiem, wiesz, mamy taki podział w domu, że ja pochodzę z Zagłębia Śląsko-Dąbrowskiego, w związku z tym, co paradoksalne dość, nie umiem mówić po śląsku i nigdy bym się nie odważył, ale mam wrażenie, że czuję akcent, czyli że trochę potrafię naśladować. Natomiast moja koleżanka małżonka z kolei, pochodząca z Małopolski, świetnie potrafi naśladować ten akcent i śpiewogrę mowy, gdyby miała się wysławiać po góralsku. Natomiast jeżeli chodzi o Kraków, to ja ci powiem, że ja się chyba tego nauczyłem przez tych ponad dwadzieścia lat mieszkania w Krakowie. Już po prostu w zasadzie tego nie słyszę, ale wiem, że się śpiewa i że wszyscy inni to słyszą, a ja tego nie słyszę.
Tak, to jest cudowne, ja to uwielbiam. I to przez osmozę się jakoś chłonie, prawda? Ktoś przyjeżdża do Krakowa i potem tak mówi.
Tak mówią.
Ale to jest piękne, to nie, nie niszczcie tego tak do końca.
<laughs> Postaramy się.
Słuchaj, no to teraz litera B. Oczywiście nie będę pytała cię po kolei ze wszystkich liter, ale mam takie pytanie, co ono mi się podoba.
Jasne, że
<laughs> Słuchaj, z którym bohaterem literackim się identyfikujesz? B jak bohater literacki.
nie identyfikuję się z żadnym bohaterem literackim, to się zmienia dekadami. <clears throat> Ostatnio miałem taki moment, że postanowiłem wrócić do Wilka Stepowego, bo zawsze mi się ten bohater gdzieś podobał, był jakiś taki dla mnie intrygujący i kiedy zacząłem czytać, to stwierdziłem, że okej, to jest dobra książka Hessego, Ale to już chyba nie jest ten bohater literacki, z którym chciałbym się identyfikować. Najbardziej chyba chciałbym się identyfikować, wiesz, z takimi bohaterami raczej filmowymi, ale to ze względu na zamiłowania mojej żony do westernów i do takich opowieści, wiesz, łotrzykowsko-gangsterskich, więc na pewno jest kilka takich postaci. Natomiast literacko chyba nie mam. No jak, wiesz, kocham postać mistrza, kocham postaci z y, Mistrza i Małgorzaty, ale chyba nie mam takiej postaci, z którą bym powiedział, że bardzo chciałbym taki być.
B jak Behemot. <laughs>
To ładne i takie nieprzewidywalne.
E jak edukacja, bo to ma być w końcu tutaj rozmowa o tobie. Opowiedz w ogóle, kim ty jesteś.
Dziennikarzem od lat dwudziestu, mogę tak powiedzieć, chociaż od piętnastu dziennikarzem radiowym. W radiu znalazłem się przez zupełny przypadek dzięki koniunkcji planet. Pojawiłem się na pewnej imprezie, gdzie dostałem mikrofon do ręki i potem okazało się, że się da. I chyba bardzo długo szukałem różnych swoich ścieżek, bo też próbowałem swoich kroków w teatrze lalkowym dla dzieci, robiłem różne rzeczy.
Wejdę w słowo. Co robiłeś w teatrze lalkowym?
Wiesz co, ja skończyłem dwuletnie studio aktorskie, między innymi prywatne w Krakowie i później, będąc na drugim roku, wyłapał nas facet, który nazywał się Antoni Mleczko i on łapał takich młodych ludzi jak ja, którzy nie bali się wziąć do dłoni pacynki czy, czy lalki. Robił z nami teatr lalkowy dla dzieci. Takie zapotrzebowanie wtedy w Krakowie było. No w tym teatrze spędziłem, teatrze lalki i aktora Parawan, kilka ładnych lat, a później miałem przerwę, jak zacząłem pracować w radiu i wyreżyserowałem kilka spektakli. Epizod aktorski, a później zaczęło się radio i to mnie tak wciągnęło, że, że nadal na co dzień zajmuję się pracą w radiu, czytam w stacjach muzycznych w Krakowie i przygotowuję serwisy dla stacji muzycznych, nieważne jakich, natomiast ważne jest to, że zajmuję się też tam także takimi treściami publicystycznymi, a oprócz tego prowadzę spotkania autorskie, bo gdzieś właśnie z książkami się zaprzyjaźniłem radiowo, także parę ładnych lat temu. Tak to mniej więcej wygląda. No i pojawiam się czasami na festiwalach, prowadzę literackich, prowadzę różnego rodzaju spotkania, warsztaty, bardzo różne rzeczy.
Zajęty człowiek. F jak Franciszek. I teraz będzie błąd y, ortograficzny. Wstrętne słowa, których nie lubisz. Ja wiem, że wstrętne nie pisze się przez f, ale tylko tu mi to pytanie pasowało.
Ja mam taki, taki zwrot, którego nie lubię, bo używam go nagminnie, wiesz?
Jak?
W radiu jak się pracuje, to jest tak często, że po prostu człowiek się musi słuchać. I to nie jest tak, szanowni państwo, że przynajmniej ja tak uważam, że jak się człowiek odsłuchuje z tego, co nagrał, to nie jest tak, że uwielbiamy swój głos i po prostu się rozmiędlamy, myśląc, o jak ja dobrze brzmię, prawda? Bo głosik może sobie zrobić każdy, tak naprawdę. Prawda, pani Magdo? I, i, I tak nie jest. Ja mam takie sformułowanie, które na przykład ostatnio chodzi za mną jako taka trauma i bardzo nie lubię sformułowania no właśnie, ponieważ nagminnie go używam. Mam nadzieję, że no właśnie, to jest jasne. <laughs>
A na przykład, czy w tych wstrętnych słowach przeklinasz na przykład czasami, czy nie używasz przekleństw? Nie każę ci teraz mówić, które przekleństwa używasz, ale powiedz, czy w ogóle.
Mhm. Powiedziałem już, że jestem trochę anarchistą i powiedziałem również, że uważam, że język jest po to, by z niego korzystać. To znaczy, jak ktoś mnie zdenerwuje, ja generalnie bardzo lubię ludzi, ale jak coś, najczęściej denerwują mnie sytuacje, to znaczy jakiś absurd sytuacji, jakaś matnia. I jeżeli coś mnie zdenerwuje, tudzież wkurzy, to są takie sytuacje w życiu, w których nie można, jak doskonale to wiesz, powiedzieć: ojej, troszeczkę się zdenerwowałem, nawet chyba się wkurzyłem, tylko trzeba użyć bardziej dosadnego słowa i jak coś mnie mocno zdenerwuje, to używam mocnych, ale mam nadzieję adekwatnych słów. Natomiast staram się używać wulgaryzmów, bo o nich mówimy świadomie.
Teraz mam do ciebie pytanie na literę I. I jak ikony.
Żyjemy w czasach minimalizmu, a ja niestety jestem, co mnie cieszy z tego powodu, że również z moją żoną, osobą, która jest raczej takim klasycznym zbieraczem. Lubię zbierać różne rzeczy, natomiast z ikonami jest sprawa taka, że jest z nimi związana historia zupełnie szczególna, że rzeczywiście ja uważam, że ikony do mnie gadają i potrafię wejść do sklepu z ikonami czy do pracowni. To są najczęściej ikony, na które po prostu mnie stać, więc nie myślicie Państwo, że to są jakieś nieprawdopodobne dzieła sztuki, chociaż dla mnie one mają takie znaczenie. No i potrafię zobaczyć, ponoć tak jest, że potrafię, a mówią to ci, którzy widzieli, że potrafię zobaczyć na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt podobnych przedstawień, to znaczy ten sam element, nie wiem, Jezus Chrystus Pantokrator albo jakiś święty w bardzo jakimś ikonicznym ujęciu i potrafię zobaczyć tych samych przedstawień dziesięć i wybrać tą jedną ikonę spośród tych dziesięciu, bo ona do mnie gada. Mam na ścianie ikony z bardzo różnych krajów, przez Europę, po Afrykę nawet. Wiem, że ludzie niektórzy, którzy są mi bliscy, od czasu do czasu z różnych dalekich podróży przywożą mi ikonę, a w jednym z miejsc na świecie, w Rumunii, w jednym z, ze sklepików i pracowni zostałem uznany za znawcę ikon.
Kusiło cię kiedyś, żeby pisać ikony?
No właśnie, tu zaczyna się, widzisz, no właśnie. <laughs> I nie, nie wytnę tego. E, napisałem ikonę. Napisałem ikonę, poszedłem na warsztaty do Muzeum Narodowego, tam przy okazji wystawy Mater Maria Misericordiae była prowadzona, były warsztaty z pisania ikon. Pisałem, czy też namalowałem taką ikonę. Jest to nieprawdopodobnie trudna rzecz dla mnie przynajmniej, ponieważ mam różne uzdolnienia, natomiast wiem jedno, nie posiadam uzdolnień plastycznych.
<laughs>
To znaczy, tak, przyznam się teraz, pozdrawiam cię serdecznie, mamusiu, mama mi rysowała rysunki w szkole podstawowej.
A kogo namalowałeś?
No.
Kogo napisałeś na tej ikonie?
To jest Matka Boża Eleusa, czyli taka matka tuląca dziecię. Wzorem była ikona, która właśnie była na tej na tej wystawie, więc to było fajne, bo można było nie dość, że być sobie w takim pomieszczeniu, które stało się na czas tych warsztatów pracownią na terenie Muzeum Narodowego w Krakowie, to mieliśmy taką możliwość, żeby bez problemu wchodzić na wystawę, jak na przykład chcieliśmy, wiesz, zobaczyć jakiś detal, nie? Byłem tam w grupie jako, jako chyba jedyny, jako pierwszy, ale wszyscy przyjęli mnie z dużym pobłażaniem dla umiejętności, które posiadam.
A ta pierwsza ikona gdzie wisi? U was w domu?
U mnie w pokoju, w, w mieszkaniu, tak, razem z innymi ikonami. Jak przyjedziesz, to ci pokażę.
Dobra, no patrz, nie odróżniłam, że jedna może być y, nie taka. To naprawdę.
<laughs> Nie, wiesz co, bo tam była taka fantastyczna pani, która prowadziła te zajęcia i ona na końcu zrobiła, to jest w ogóle nieprawdopodobne, to znaczy jak ktoś ma taki zmysł, ja ją zrobiłem i uważałem, że jest skończona, ale w ogóle do mnie nie gadała, wiesz?
Aha.
I ona nagle na nią spojrzała, wzięła pędzelek, zrobiła może z dziesięć ruchów wokół oczu i nagle ona ożyła, to jest nieprawdopodobne.
Teraz litera K. Książka twoja pierwsza w życiu.
Pierwszą w życiu, no to Elementarz Falskiego pamiętam.
Ale taka, która miała wpływ na ciebie.
Myślę teraz, odpowiadając ci, to jest też taka technika, której, bo wiesz, ja tak jak mówię, najczęściej zadaję pytania i wtedy jest łatwiej, ale teraz już widzę, że jak się odpowiada na pytania i nie ma się gotowej odpowiedzi, to mówi się szybciej po to, żeby jednocześnie w głowie wymyślać jakąś mądrą odpowiedź, żeby, wiesz, powiedzieć coś takiego wow.
No.
No dobra, ja zaczynałem chyba tak na poważnie, mój kuzyn świętej pamięci mnie nauczył czytać fantazy i zaczynałem od Tolkiena, takie poważne czytanie, od Lovecrafta i od na przykład Howarda, to jest taki autor, który stworzył postać Conana Barbarzyńcy.
No to grubo. A to było, ile byłeś nastolatkiem byłeś, czy już dorosłym człowiekiem?
No. Wiesz co, nie, miałem wtedy dwanaście, trzynaście lat i podobały mi się takie, z dzisiejszego punktu widzenia, czasami o tym w domu rozmawiamy, jakie książki nam się podobały, to oprócz tego nurtu fantazy, to podobały mi się na przykład książki typu Ten Obcy. Myślę, że książki, której bym teraz nie tknął, a wtedy jakoś na mnie zrobiła wrażenie. I jeszcze była taka książka I ty zostaniesz Indianinem i pamiętam, że czytałem ją dwa razy.
Tak, tak. Tak, i ty zostaniesz Indianinem było fajne, ale to Jurgielewiczowej.
Mhm.
Nie, nie był fajny, nie był fajny, to też była moja lektura. Mamy teraz literę P i tutaj są aż trzy y, zagadki, znaczy trzy pytania, trzy wyrazy, o które mogę zapytać. Powiedz, chcesz P jeden, P dwa czy P trzy?
P trzy.
Przyjaźń. Czym jest dla ciebie przyjaźń? Czy masz przyjaciół, czy nie potrzebujesz?
Oj, to wchodzimy na takie pytania z cyklu pytania, które są bardzo blisko ciała, a, a o nich nigdy nie mówiłem.